Cześć, dzisiaj opowiem Wam o naszym najnowszym projekcie, który nie powstałby, gdyby nie Wy. Wychodząc naprzeciw Waszym oczekiwaniom, stworzyliśmy konfigurator monitoringu, ale po kolei, co to jest? Konfigurator to nasz autorski algorytm, który maksymalnie uprości Wam wybór odpowiedniej kamery do monitoringu czy całego zestawu. A teraz pozwólcie, że pokażę Wam, jak to działa. Po wejściu na naszą stronę kierujecie się do konfiguratora, klikając na baner. Działa to tak samo w wersji pecetowej i mobilnej. Teraz wystarczy odpowiedzieć na pytania zgodnie z Waszymi oczekiwaniami. Ok, po udzieleniu wszystkich odpowiedzi konfigurator przedstawi Wam najlepiej dopasowany wybór. Stąd możecie przejść na kartę produktu i bez problemu zapoznać się z całą specyfikacją kamery. I to wszystko. Cały proces nie powinien zająć Wam dłużej niż trzy minuty. Tymczasem zapraszam Was do wejścia w link w opisie. Tam możecie przetestować nasz konfigurator. Oczywiście czekamy na feedback od Was, co jeszcze moglibyśmy dodać, jak to usprawnić. I to wszystko. Trzymajcie się, cześć!